Trening i terapia musi boleć. Nawet słyszałem takie powiedzenie, nie ma zdrowia psychicznego bez wysiłku fizycznego, bez treningu siłowego. O tak to było. Nie będę cofał, fajnie nam idzie rozmowa. <laughs> Nie będę jeszcze raz nagrywał, bo nie ma tak spontaniczność i prostota w tych rozmowach. Wrócę do tego, że zobaczcie, dobry trening jest bardzo podobny do dobrego spotkania terapeutycznego. Dlatego ja tak się porównuję, że jestem trochę trenerem, trochę terapeutą, jakby wiążę te dwie rzeczy, podejście. Trener no nie może tylko, jeśli zajmuje się jakimś sportowcem, ja mam klientów na siłowni, rozmawiać o sporcie i motywować. Chodzi o dawanie zadań, że tylko jak ten ktoś, pilnowanie, jak on wypełnia pewne ćwiczenia, sprawia, że ten ktoś osiąga jakieś rezultaty i jest progres. I podobnie praca terapeutyczna powinna wyglądać, że są domowe zadania, że to nie jest tylko rozmowa, pocieszenie. To też jest przyjemne i ważne, kiedy ktoś nas wysłucha, ale to jest takie, wiecie, chwilowa przyjemność, a problemy zostają. Oprócz motywacji na temat psychologii, sytuacji życiowej, opowiedzenia o sobie, to uważam, że bardzo ważne jest pokazanie, co trzeba zrobić. I nawet nie tylko pokazanie, tylko pewne wymagania, że ja mogę zapewnić, wiecie, jako terapeuta skuteczność, że będzie rezultat, że ktoś wyjdzie ze swego problemu, z uzależnienia, wróci do szczęścia. Jeśli on będzie obiecywał, jeśli obieca i będzie sumiennie wykonywał zalecenia terapeutyczne, to wykonywał zadania, ćwiczenia, to to będzie przynosiło rezultat. Niesłuchanie o czymś zmienia życie. Można mieć dużo wiedzy, a nic nie wprowadzać w czyn. I czasami nie wiemy, jak się odsunąć od uzależnienia. Trzeba budować nowe przyzwyczajenia, wprowadzać nowe rzeczy, które będą nas naprawiały emocjonalnie, nowe zachowania i tak dalej. A teraz wrócę do tego, że ma to boleć. Dobry trening, jeśli chodzi o sport, czasami z kimś rozmawiam i zalecam sport. Naprawdę to ma duże przełożenie. Trening na siłowni dla mnie jest bardzo fajny, bo tam jest dużo mierzalnych rezultatów. To jest takie, jak ludzie idą, mówią, że się zajmuję sportem, a co ty robisz? No jeżdżę rowerem, chodzę na basen, spaceruję. To są fajne rzeczy, to jest aktywność fizyczna bardzo pożądana, nawet sam spacer. Ale tam jest coś takiego, że my robimy tyle, ile chcemy. To jest taka trochę rekreacja, co też jest pożyteczne. Jak robimy tyle, ile chcemy, to nie ma progresu i rozwoju. Na siłowni jest tak, że pod kątem różnym możemy pracować. Na przykład chcemy wzmocnić serce, potrzebne są ćwiczenia cardio, wytrzymałość. Ktoś chce mieć większą siłę, trochę się spalić tłuszczu, ktoś chce na przykład rozciągać mięśnie. Czym byśmy się tam nie zajmowali, to żeby organizm pobudzić do konkretnej pracy w jakimś kierunku, to on musi być przeciążony. Na treningu trzeba dostać w tyłek, po prostu trzeba się skatować.
Nie tylko się spocić. Trzeba doprowadzić siebie, czy to cardio, czy trening siłowy, do granicy swojej możliwości. Że ja po prostu wyję z bólu i chcę coś wycisnąć, już nie mogę, jeszcze dwa ruchy i rozumiecie, że mi się te mięśnie palą. Czy nawet kręcąc na rowerku tym cardio, to trzeba się doprowadzić do takiego przeciążenia. Jak my jesteśmy przeciążeni, to nasz organizm, nasz umysł dba o ciało i myśli tak, jak ja byłem przeciążony na tym ćwiczeniu, załóżmy siłowym czy cardio, przeciążony lekko, czyli aż poczułem ten ból, aż się zasapałem, aż mi ciężko na nogach stać i wracać do domu, bo jestem tak zmęczony, wszystko aż mi się trzęsie. To organizm zaczyna, umysł zaczyna pobudzać organizm do tego, żeby się odbudować, to przeciążenie, nie tylko się zregenerować, ale on pobudza te konkretne mięśnie do tego, żeby trochę wyrosły, żeby następnym razem sprostać temu przeciążeniu. Rozumiecie, że to jest takie 10% on dodaje masy mięśniowej, czy wzmacnia pod innym kątem te mięśnie, czy to rozciąganie, czy wytrzymałość. Żeby następnym razem organizm podołał temu wysiłkowi. I to jest tak, że cały czas na tych treningach raz w tygodniu idzie się i tak lekko przeciąża i cały czas organizm jest pobudzany do tego, żeby sprostać. I dobry trening na tym polega, że boli. Rozumiecie? Jak ktoś trenuje tyle, ile może, to po prostu podtrzymuje swoją formę. Trzeba dochodzić do granicy wytrzymałości. Niech to tam będzie ciężar, jakieś 50 kg. I to trzeba na tym, wiecie, się mocować z tym, zęby zaciskać, tak żeby całe ciało, nawet twarz była naprężona przy zmaganiu. I to jest to przekraczanie bariery, jest bardzo pożyteczne. I teraz jak to się ma do treningu terapeutycznego? Podobna rzecz jest. Jak nie boli, to nie ma rozwoju. I to nie chodzi o to, że na spotkaniu terapeuta powinien poruszać bolesne tematy, grzebać w przeszłości. To jest taka praca inwazyjna. Tak jakbym na przykład sztangę komuś rzucił za ciężką i ktoś mógłby się naderwać. Czasami, jeśli psycholog, terapeuta zadaje pytania o przeszłość i grzebie się w tym, a ktoś odpowiada, ale nie jest na to jakby przygotowany, można go tak otworzyć, on się tak uzewnętrzni, takie bolące rzeczy się otworzą, że później nie wiadomo, co z tym zrobić. Ten człowiek się może nie pozbierać. Dlatego ta praca powinna być taka delikatna trochę. My rozmawiamy, ja staram się słuchać, czasami pytam, ale człowiek nie drąży, on musi sam mówić tyle, ile chce, ale chodzi o to, żeby dotknąć bolesne tematy. I do tego są te ćwiczenia. Na przykład jest taka praca, jeśli chodzi o uzależnione osoby.
No jest dzienniczek emocji, to dotyczy różnych osób, jeśli chodzi o naprawę swoich emocji, kiedy wypisujemy sytuacje bolesne, opisujemy swój nastrój, to tam budzą się w nas podczas wypisywania wspomnienia, emocje i to może być uciążliwe i bolesne, ale my przeżywamy, rozumiecie? My pokonujemy te ciężary, z którymi sobie kiedyś nie daliśmy rady i to było stłumione. I tak się dzieje, jest takie zadanie też, ja zauważyłem mężczyźni z uzależnieniem, nie pijący już i dostają pracę, to tak zwany jest piciorys. Opisać historię swojego picia. Chodzi o to, żeby tam było realnie. Jak się zaczynało, kiedy tam pierwszy raz się upiłeś, kiedy pojawiły się problemy, jakiego rodzaju, opisanie tych wydarzeń. I zauważyłem ostatnio przynajmniej dwa takie przypadki, że panowie nie zrobili zadania. Dlaczego? No ktoś mi szkic zrobił, opowiedział. To tak nie działa. Ktoś inny bez większego wyjaśnienia może nie zrozumiał. Wiecie, czemu trudno jest takie zadanie zrobić? Bo można opowiedzieć powierzchownie i nic nie przepuścić przez serce. Bo jak różne wydarzenia, jak było tak. I tak ten pan zrobił. Ale kiedy my mamy do tego się nad tym zastanowić i całymi zdaniami zbudować wypracowanie na ten temat, to ja muszę, rozumiecie, pisząc te zdanie, wracam do myśli, przypominam, analizuję, żeby to opisać, to ja sobie muszę zastanowić się, jakich słów użyć, jak zbudować to zdanie. Ja się zatrzymuję na tym. Mi się to wszystko przypomina. Ja mogę dostrzec, kim ja tam byłem tak naprawdę, co ja narobiłem i jakie krzywdy zrobiłem. To jest takie wspominanie swoich, na przykład w tym temacie związanych z alkoholem pewnych zdarzeń. I ten ktoś realnie zaczyna dostrzegać, co on tam robił, jakie są rozmiary tragedii i to jest bardzo ważne. I to boli. I wiecie, ludzie się do tego nie biorą, nie siadają. Co jest trudnego w wypisywaniu tam takiej pracy? A ktoś to odkłada albo nie zrobi i tak jakiś nie wie dlaczego. Dlatego, że trzeba to przez serce przepuścić i można się rozryczeć. Może być boleśnie patrzeć na to, co się działo. Ale to jest bezpieczne, bo człowiek sam ze sobą pracuje. On tyle, ile tam się otworzy, tyle, ile mu się przypomni, wyleje z niego, przeżyje, popłacze. I to jest bardzo zdrowe. To są te zadania, kiedy boli, ale trzeba to robić, bo to ma naprawdę głębokie znaczenie takie uzdrawiające. I to jest siła, tak trzeba dostać w kość i samemu jakby, rozumiecie, to ten trening na siłowni to zależy od tego, nie od trenera, tylko od tego, jak ten ktoś sam do tego treningu podchodzi. Ile włoży w to serca, rozumiecie, wysiłku. I tam można być mocarzem. I na treningu terapeutycznym takim też można być mocarzem.
Bo żeby się zmierzyć z tą przeszłością, są trudne sytuacje, wspomnienia, każdy ma swoje. I ci mężczyźni, i tam i kobiety pijące, też mam takie klientki, które wychodzą z uzależnienia. Trzeba się temu przyjrzeć i to bolesne przeżycia. Łatwiej litr wódki wypić, powiedzieć, jestem silny, litr wódki wypiłem i poradziłem sobie z problemem. Ale spróbuj nie wypić i po prostu sobie przeżyć pewne zdarzenia i poryczeć godzinę. To jest wysiłek. To boli. Naprawdę to jest trudno na trzeźwo radzić sobie z różnymi problemami, wspomnieniami i tak dalej. I to jest dla mnie bardzo podobne. Trening i terapia. I tu ma zaboleć, i tu ma zaboleć. W pewnych granicach i to jest bardzo zdrowe, bo wtedy radzimy sobie coraz lepiej z tymi ciężarami z przeszłości. Raz, dwa, ktoś popłacze i później zaczyna sam sobie radzić dobrze z emocjami.